E, witam Was serdecznie w kolejnej części, drugiej części odcinka z Zaporożem. Zaporożec. Y, Zaporożce to w Rosji, w Białorusi czy na Ukrainie. Też tam można jeszcze znaleźć. W Polsce też jeszcze gdzieś widziałem, ale już rzadko kiedy. E, jestem w lesie, tak jak tutaj pożegnałem się z Wami ostatnio. Tak, jestem, jestem. Robi się kawulec. Kawulec się robi, a ja będę szedł dalej za chwilę, tylko najpierw muszę wszystko ogarnąć, muszę coś zjeść. Dzisiaj tłusty czwartek, jak tłusty czwartek, no to pączuś, pączuś do kawki i lecę dalej, bo przede mną duża jeszcze trasa, dużo kilometrów, dużo, może nie dużo, bez przesady, no dwie, dwustu nie robię, może zrobię z dziesięć, to będzie maksymalnie, co nie? Mam z piątkę, więc piątkę, no piątkę mam jest za mną, więc piątka przede mną, tak podejrzewam. Ile wyjdzie, to się okaże. Yy, nie wiem, zobaczymy. Ale jeszcze muszę dużo rzeczy zrobić na dzisiaj. Na dzisiejszy plan to dotrz-, dotrzeć jakoś przez bagna, stepy, dzikie chaszcze, dotrzeć do mm, łąk wokół obozu Wikinga. Tam będę, tam będę szukał jeszcze też poroży. Poroży tam będę szukał. E, ale będę szedł dalej w, w stronę obozu Wikinga, aby dojść sprawdzić fotopułapki, co się na niej nagrało i czy ją warto zabierać, czy się, czy warto jeszcze ją zostawić na dwa dni. To jeszcze trzeba się nad tym zastanowić, dlatego muszę dojść tam zobaczyć. A gdy będę już w obozie Wikinga, to pójdę szukać miejsca na budowę chaty słowiańskiej, o której mówiłem wam dwa odcinki temu. Kto nie oglądał, niech sobie obejrzy i zobaczy, jak to wyglądało. Piję kawę, jem pączka i lecę dalej.
I choć może nie był to pączek z Londynium od Męczy Buły Golden Mańka, ale też był dobry. Z kawką wypite. Teraz muszę iść wzdłuż tej rzeczki, bo wiem, że tą rzeczką Dojdę gdzieś, gdzie, nie wiem, znaczy domyślam się. Ale wiem, że muszę iść wzdłuż tej rzeczki, nie mogę jej zgubić. Tak bynajmniej mi się wydaje z tego, co pamiętam. Więc idę. Idę przy okazji rozglądając się za tymi zrzutami, choć myślę, że jeszcze ciut za wcześnie. Śmierdzi mi tu dziczyzną. Wzrok mam słaby, ale węch mam za to bardzo dobry i słuch też. Słuch czasem nawet za dobry. Eee... O. Tu by można było się przeprawić. Mam nadzieję, że się nie spieprzę. O! Obskrobane patyki. I podgryzione. Dzisiaj jest lekki mróz. Minus jeden. Trochę jest to zmrożone. Spróbuję przejść, ale patrz na patyki. Czyli są tu bobry. Jak są bobry, to i są gdzieś tutaj żeremie. Spróbuję się z tego nie spieprzyć. Już na dzisiaj starczy szkód. Ale o, udało się. Także mogę iść drugą stroną tej rzeczki. Tu bagna, tu też nie chcę iść. A tu jeżyny, których też nie lubię. Wszystko tylko narzekam. No dobra, idę dalej. Dojdę gdzieś w ciekawe miejsce, coś ciekawego zobaczę. To oczywiście Wam uwiecznię. Tutaj przejście widać zwierząt. Mógłbym iść w tym kierunku, bo warto jest podążać ścieżkami zwierząt, ponieważ gdzieś tam mogły sobie to być jelenie, które by tu poroże mogły zgubić, ale tak jak mówię, to jeszcze za wcześnie. <clears throat> Mamy dzisiaj chyba ósmy luty, więc w sumie od połowy stycznia już można szukać poroży. Jednak wiem, że dopiero ja najczęściej znajdowałem dopiero w marcu. A wszystko zależy od temperatury na dworze. O, ślady też. Od temperatury na dworze oraz Oraz tego, co... Czy te jelenie są młode czy stare. Wszystko zależne. Idę dalej. Tutaj <clears throat> gospodarze wpadli na pomysł, aby tę rzeczkę spiętrzyć. Zrobili tu zaporę. Rzeczka się rozszerzyła i miała rozlać się na tamte pole. Niestety rzeka postanowiła sobie obrać inną drogę i leci prosto do lasu. Także nawadnia las, a pole i tak omija, ale no, teren jest już bardziej mokry. Muszę się, z racji tego, że to wszystko zalali, nie mam teraz jak przejść. Muszę się znowu jakoś przeprawić przez tą rzeczkę. Chociaż jest już w takich momentach szersza i tak głębsza, że nie mam pojęcia, czy mi się to uda. Zawsze coś odpierdzielą mi na drodze, no. Na złość chyba. Tu, tu babrzysko, tu nie przejdziesz, wikingu. Masakra, co oni tu odkiełbasili? No jakbym tam przeszedł. Ale no nie przejdę, ja tutaj się skąpię się. Ja to wiem, ja się tu skąpię normalnie. Kurde, żeby tam się udało przejść. A jak tam się skąpię i nie będzie odwrotu? Co będzie, to będzie. O, o, troszkę się skąpałem, ale... Ojej, ojej, co oni tu narobili? Nie poszło im. Dobra, idę dalej. A jestem na łące. Oczywiście nieprzygotowany. Z tym moim wzrokiem to tutaj mało co wypatrzyłbym, ale przydałby mi się rolenetka lub monokular. Oczywiście następnym razem już ze sobą coś wezmę. No ale połażę trochę po tej łące, zobaczę. Tutaj też zwierzyna jest bardzo często spotykana, a więc i może coś tutaj znajdę. Ja już jestem w obozie Wikinga i mamy aż sześć nagrań. Jedno, drugie z koziołkiem, nie wiem, tu jest z koziołkiem, trzecie z sarną, czwarte sarną, piąte nie wiadomo z czym, szóste z sarną i siódme A, i siódme ze mną. E, czyli sześć, sześć filmów. E, mówię, to bardzo fajne miejsce. Tutaj ta zwierzyna chodzi, jest tutaj właśnie mokro, pod mokro, ale nie wiem, czy kamery nie przestawić teraz w inne miejsce. Jest takie babrzysko, najpierw na nie pójdę, zobaczę, a dopiero później zastanowię się, czy tam umieścić kamerę. A tu zaraz gdzieś nie ugrzązł. Tak, tu jest takie babrzysko, które jest ostro e, użytkowane, jak widać, przez zwierzynę. Ta zwierzyna przychodzi tutaj. E, nie, nie dość, że się napoić, to jeszcze potaplać. No wydeptanych śladów jest masa, więc ta zwierzyna tutaj sobie przychodzi. Jak ta zwierzyna sobie tutaj przychodzi, to może gdzieś tutaj warto by było umieścić taką fotopułapkę. Myślę tylko gdzie. Przejdę dalej popatrzę, czy to... Nie wiem jak z jeleniami tutaj, bo nie widziałem. Koziołków jest tutaj masa, saren jest tutaj masa, dopiero nawet dwie pobiegły sobie polem. E, więc przychodzą one, ale czy jelenie tu przychodzą? Tego nie mogę potwierdzić. A poroża też tu jeszcze w życiu nie widziałem, także cholera wie. No dobra, już jestem w lesie. E, przywiesiłem tą tę czujkę, tą fotopułapkę i szukam odpowiedniego miejsca na mm, słowiańską chatę. Słońce wyszło, pięknie świeci. To jak widzicie, rowek obok. Już tutaj, tu już woda płynie, tu już woda płynie, tu już jest mokro, trzeba iść kawałek w górę. Jest tutaj masa jeżyn albo jarzyn. Nie, bo to jarzynowa to jest zupa, a to jeżyny. Tutaj to już całkowicie bagno. Więc myślę, że kurde, wychodziłoby to, że to gdzieś tutaj najlepsze miejsce na taką budowę. Wśród tych powalonych drzew.
I powiem wam szczerze, że miejsce wygląda ciekawie, szczególnie z wywalonymi tutaj tymi drzewami, jeżynami. Ale ja tutaj stoję, to jest ziemia miękka. Teraz jak mam się wykopać metr w dół, to już całkiem będę pływał w tym bagnie. Ale jeżeli tak, to gdzieś tu, tu wykopałbym te jeżyny, krzewy i to wszystko, nie uszkadzając ich, oczywiście z korzeniami, tylko po to, aby później, gdy już będzie dach i nasypię tej ziemi, obłożyć z powrotem tą darniną z korzeniami, tak, aby to sobie rosło dalej w dalszym ciągu. Chyba że, chyba że to będzie tu. Po pierwsze, już trochę ziemi jest wybrane dzięki temu, że powaliła się tu brzoza. Powaliła się tu brzoza, która wyrwała trochę ziemi. Ta ziemia jest tutaj już wybrana, więc mógłbym sobie tutaj po prostu dalej to wykopać. Zrobić to zadaszenie, względem czego już ścianą tego szczytu, tego dachu wystającego ponad ziemię byłby ten korzeń. Byłby ten korzeń, bo nawet jeżeli ktoś przyjdzie tutaj usunąć to drzewo, które leży tu już parę lat, to i tak ten korzeń zostanie. No korzenia nikt nie będzie wyrywał z lasu, no. Także ten korzeń by tu został. On by mi zrobił ściankę, zrobiłby mi podparcie pod dach, to by był gdzieś początek, tak żeby w środku po ułożeniu tych wszystkich bali, tych gałęzi, tego wszystkiego, żeby on w środku już po ukończeniu miał jakieś dwa metry długości, dwa metry półtora po ukończeniu szerokości i żeby miał w najwyższym miejscu, w tym szczytowym, też ze dwa metry, czyli metr nad ziemią by wystawał, czyli gdzieś tak i metr pod ziemię. I tak by to wyglądało. Tak chciałbym to zrobić. Tak chciałbym, żeby to wyglądało. I to jest świetne miejsce na to, żeby to zrobić. Chyba że jest jeszcze trzecia opcja, ale ta mi się wydaje najmądrzejsza. Oczywiście o kwestię tego, gdzie to zrobić, to zapytam Was. Doradzicie mi w komentarzach. Na pewno się tak zrobię, jak będzie mi się podobało. Ale warto jest posłuchać czasem Waszej opinii. Znaczy, warto jest w ogóle słuchać Waszych opinii. Yy, jednak wiecie, jaki jestem, tak kieruję się zawsze sobą. Ale może faktycznie coś podpadnie mi do gustu, co poradzicie. Yy, ale jeszcze jest trzecia opcja, ale to już taka, myślę, że rezerwowa. Trzecia opcja rezerwowa to oczywiście obóz Wikinga. Powiecie, jak to? Obóz, chata, chata, obóz.
Ponieważ yy, no w dalszym ciągu to nie jest mój las. I budując sobie, znaczy ja bym tu zrobił koło tego korzenia, to myślę, że nawet nikt by się nie doczepił niczego, bo to jest i tak w miejscu już inwazyjnym w tym momencie, więc nie niszczę już tu nic, niczego i nie rozbudowuję ten korzeń, tak tu będzie stał, także jakbym się tam dobudował tego korzenia, a raczej nikt, nikt by nawet słowa nie powiedział, tak? Tak bynajmniej się wydaje. Poza tym o główną zgodę poproszę już właściciela, ale najpierw muszę wiedzieć, co chcę zrobić i gdzie. Znaczy wiem co, ale nie wiem gdzie. Ale gdyby właściciel powiedział, chłopie, ile tych tam szałasów postawisz, albo by nic nie powiedział i w końcu by tu przyszedł, a tu chata, szałas, szopa, yy, biedronka, yy, netto i tak dalej. I powiedziałbym, Matko Bosko, co to się stanęło? Yy, I powiedziałbym, chłopie, wąt, wąt z mego lasu. Yy, dlatego myślałem też, żeby ewentualnie w ostateczności rozebrać ten zadaszenie, wykopać tu, w tamtą stronę ten dół, zrobić to zadaszenie, dogrodzić to palisadami i wyjście z chaty byłoby w obozie wikinga. I byłaby ta chata w obozie wikinga. Także cały czas by była jedna budowla i byłoby w jednym miejscu. Ale to mówię to już tak w ostateczności, bo tutaj też fajnie jest posiedzieć. Znaczy fajnie też by było można dalej, bo można było sobie tu przyjść, posiedzieć i tak dalej, i tak dalej, bo to nie przeszkadza w niczym nikomu. Yy, jakby ta chata tutaj też stanęła. Także byłaby i chata z obozem razem połączona. I to by miało jakiś sens, no bo tu jest obóz, obok stawianie chaty. Mm, nie wiem, doradźcie wy, ja posłucham się, nie mówię, że wybiorę wasze po prostu najlepsze komentarze, po prostu wybiorę to, co będę uważał za słuszne, a co wy doradzicie, to z tego ja coś wybiorę i jeżeli stwierdzę, że to jest ok, to do tego się dostosuję. Jak na razie tak to wygląda. Ja pomału się zawijam. Wszystkie, jeszcze, jeszcze nie kończę, bo jeszcze przede mną też parę kilometrów drogi. E, jeszcze pochodzę sobie po łąkach, popatrzę, może coś tam gdzieś leży. E, film z fotopułapki zobaczycie sobie w jakąś niedzielę wam wrzucę, tak dla przyjemności do obejrzenia, albo jak nie będzie mi się chciało dupy ruszyć gdzieś i nie będę miał materiału dla was, to wrzucę wam to. E, więc na razie o zwierzętach tyle, zobaczymy, co się nagra na tym Babrzysku. A ja idę jeszcze połażę i wyniki z tego, ile dzisiaj przeszedłem, co zrobiłem. Poza tym dzisiaj to ja zrobiłem tylko takie jedno wielkie koło przez lasy, żeby tylko przejść i popatrzeć, rozpoznać teren. Ale za półtora tygodnia, dwa tygodnie udam się na pewno jeden dzień taki sobie zrobię konkretny, pójdę w jedno miejsce, w miejsce, gdzie jest masa jeleni, stadami tam chodzą, więc yy, Pójdę tam i tam już skupię się w tym jednym miejscu, w tym lesie. Będę chodził raz przy razie przez krzaki, dróżki, wyszukiwał ścieżek jeleni i tak dalej, i tak dalej. I to wypatrzę sobie w następnym tygodniu, znaczy w następnym, następnym wyjściu. Poświęcę tam więcej czasu, żeby tam pochodzić. Może wtedy coś się znajdzie. No takie obejście jak dzisiaj, to nawet jakby coś tam leżało, to prawdopodobnie tego nie znalazł, bo obleciałem to z prędkością śmigłowca, także e, tak to wygląda. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Zobaczyć, zobaczcie sobie, obejrzyjcie jeszcze, e, ile tam tych kilometrów wyszło. E, a ja się z Wami żegnam i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia już niebawem, mam nadzieję. Na razie. Cześć.